Niemiecki ekspert z pilnym ostrzeżeniem do Polaków. Ostrzega nas naprawdę przed najgorszym. Następnie prześwietlimy system Wawrzyka, który miał być odpowiedzialny za przedzieranie się imigrantów do Polski. Jest odpowiedź resortu pracy odnośnie czterodniowego tygodnia pracy. A na koniec kanclerz Niemiec Olaf Scholz dostał cios z niespodziewanej strony. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym codziennie o 6:30, 18:00 macie najnowsze newsy z kraju, ze świata. Także zachęcam Was do subskrypcji, do obserwacji na Facebooku, a zwłaszcza do udostępnienia naszych materiałów. Jeśli chcecie wesprzeć naszą pracę, to właśnie udostępnieniem zrobicie to najlepiej, no bo to dzięki temu algorytmy działają wtedy lepiej i prężniej. I na YouTubie możecie niżej kliknąć udostępnij, dostaniecie link, który możecie wysłać gdziekolwiek, a na Facebooku, jeśli nas oglądacie, to to jest w ogóle niezwykle, niezwykle proste, bo jak klikniecie na dole udostępnij, to tylko klikacie OK i już jest udostępniony gdzieś na waszych mediach. Jest to dla nas niezwykle istotne dla możliwości dalszego funkcjonowania tak naprawdę, dlatego wszystkim tym, którzy udostępniają nasze materiały, serdeczny szacun, jesteście wspaniali. Lećmy z pierwszym tematem.
Сегодняшним посланием я выступаю в сложное, мы все об этом хорошо знаем, рубежное для нашей страны время.
Władimir Putin coraz częściej mówi o Polsce. To musi być sygnał ostrzegawczy, pisze niemiecki historyk dla magazynu Der Spiegel. Kiedy Rosja napadła na Ukrainę, pojawiły się wcześniej sygnały, przekłamania historyczne w artykułach i przemówieniach Putina. Teraz Polska coraz częściej pojawia się w retoryce przywódcy Kremla. Czy to sygnał ostrzegawczy? Pyta niemiecki historyk Mateusz Wechowski w artykule gościnnym opublikowanym na stronie internetowej tygodnika Der Spiegel. Wechowski jest pracownikiem naukowym Instytutu Badań nad Totalitaryzmami imienia Hannah Arendt na Uniwersytecie Technicznym w Dreźnie. Wechowski przypomina, że na początku lutego w wywiadzie z amerykańskim dziennikarzem Tuckerem Carlsonem prezydent Rosji obwinił Polskę za wybuch II wojny światowej, mówiąc, że nie wykazała chęci do kompromisu, a Hitler nie miał innego wyjścia, jak tylko zrealizować swoje plany. Putin użył argumentu, który reżim Adolfa Hitlera wykorzystał już wcześniej do uzasadnienia inwazji na Polskę w 1939 roku, że Polska została zmuszona do wojny z Niemcami przez mocarstwa zachodnie, pisze niemiecki historyk.
Важнейших исторических событий, которые определяют будущее нашей страны и нашего народа. Когда на каждом из нас
To teraz tak, gaz, polityka wschodnia i roszczenia wobec Polski. Władimir Putin w kontrowersyjnym wywiadzie, którego udzielił Tuckerowi Carlsonowi, kilkukrotnie poruszył wątek Polski. Powiedział, że Polska pomimo uzależnienia od Niemiec zamknęła gazociąg Jamał-Europa, a Ukrainę traktuje jako swoje pogranicze. No i o tym już wam mówiłem, że jest tutaj zasadniczy problem, bo Putin Wypowiedział Polskę, znaczy no wspomniał o Polsce częściej niż o jakimkolwiek innym kraju poza Ukrainą, nawet częściej niż o Stanach Zjednoczonych, co było dość zastanawiające. Tak piszą nasze media oczywiście, no i mają w tym trochę słuszności. Przede wszystkim w tym, że Putin wielokrotnie poruszał temat Polski, prawie tak często jak samej Ukrainy. Jeśli dobrze pamiętam, to według wyliczeń Polska była drugim najczęściej wspomnianym krajem przez prezydenta Rosji. Jest to całkiem ciekawe, że trafiło akurat na nas, a nie przykładowo na Stany Zjednoczone, które mogłyby się zdawać, że wzbudzają u Rosjanina wyjątkowe emocje. Być może jednak dla niego to faktycznie Polska jest dzisiaj szczególnie interesująca. W sumie, gdybym nie był Polakiem, pewnie również oglądałbym wydarzenia z naszego kraju z przestrzeni ostatnich miesięcy z wielkim zainteresowaniem, szczególnie kiedy mowa jest o perspektywie rosyjskiej. Nasze działania ostatnio wyjątkowo mocno od czasów pogorszenia relacji z Ukrainą zaczęły się nasilać, a przede wszystkim jednak w aspekcie politycznym, a nie obyczajowym. Bo jak to jest dzisiaj z obywatelami, to sami wiecie. Wystarczy wyjść na ulicę większego miasta i zaraz można usłyszeć, jak jacyś Polacy wyzywają się z Ukraińcami. No i to nasze pogorszenie relacji z naszym jeszcze nie tak dawno temu najlepszym przyjacielem jest bardzo wyjątkowe. O ile podobne nastawienie do Ukraińców jest dziś dostrzegalne niemal wszędzie, no to zdaje się, że u nas jest ono wyjątkowo zauważalne. Poza tym nawet politycy tacy jak były premier Wielkiej Brytanii ostrzegają nas przed konsekwencjami działań Putina. Nie podobał mi się sposób, w jaki w tym wywiadzie Władimir Putin mówił o Polsce. Myślę, że mógłby spróbować zrobić coś takiego, powiedział w wywiadzie dla portalu Europejska Prawda były premier Wielkiej Brytanii Boris Johnson. Odniósł się w ten sposób do zagrożenia atakiem na Polskę ze strony Rosji. A jeszcze kilka dni wcześniej, gdzieś w połowie lutego, Onet wypuścił artykuł pod tytułem 10 powodów, dlaczego Polsce nie grozi wojna z Rosją. Oby dziesiątym była wiara w dobre intencje prezydenta Rosji i to, że się boi Hołowni, że go wgniecie w ziemię. Następny temat.
Myślę, że wszystko po trochu, ale zwracam uwagę, że jego największa aktywność zaczęła się, kiedy zaczęła się zaostrzać sytuacja.
Polscy konsulowie byli szykanowani za to, że nie chcieli przyznać wiz nielegalnym imigrantom rekomendowanym przez wiceszefa MSZ Piotra Wawrzyka. Nie ma się co dziwić tej determinacji Wawrzyka. Za ich wjazd do Polski jego człowiek Edgar Kobos brał łapówki. Z obrad Komisji Śledczej do spraw powoli wyłania się szerszy obraz afery wizowej z czasów rządu PiS. To nie tylko korupcja przy wydawaniu wiz. Łapówki za kilkaset wiz płynęły do 25-letniego Edgara Kobosa, prawej ręki wiceszefa MSZ Piotra Wawrzyka. Ale skala nieprawidłowości jest znacznie większa, bo afera Wizowa to także poważne patologie przy przyznawaniu pozwoleń na pracę przez urzędy wojewódzkie oraz fikcyjni zagraniczni studenci, na których zarabia kilka prywatnych uczelni w Warszawie. To wreszcie próba odebrania konsulom prawa wydawania wiz i przeniesienie tych decyzji do nowo utworzonego Centrum Decyzji Wizowych, czyli instytucji podległej MSZ i ulokowanej w Łodzi. Tam Wawrzyk i Kobos mogliby samodzielnie decydować, komu przyznać wizę, a komu nie. I nie musieliby już naciskać na konsulaty. Taki obraz wyłania się z przesłuchania dwóch dyplomatów, którzy za rządów PiS pracowali w konsulacie RP w Mumbaju. Konsula generalnego Damiana Irzyka oraz jego zastępcy Mateusza Reszczyka. Afera wizowa przedstawiona przez media jest tylko fragmentem znacznie większej afery migracyjnej dotyczącej zaniedbań ze strony organów państwa w legalizacji pobytu cudzoziemców, wydawaniu zezwoleń na pracę i zgód na studiowanie w Polsce, mówił wicekonsul Reszczyk przed komisją śledczą.
To jest po prostu zdrada wszystkich tych spraw, o które walczyła Agrounia, o której myśleli, że walczy.
Z tymi wizami to w ogóle jest bardzo ciekawa sprawa. Zacznijmy może od początku, czyli od słów Donalda Tuska. W ocenie szefa Platformy Obywatelskiej liczba migrantów, o których jest mowa w dokumentach MSZ, są szokujące te liczby. W ciągu 30 miesięcy wydano 250 tysięcy wiz, jeśli chodzi o państwa afrykańskie i azjatyckie, żeby wyobrazić sobie skalę tego procederu organizowanego przez pisowskich urzędników, reklamowanego w dziesiątkach stolic Azji i Afryki. W sieci pojawiły się dziesiątki filmów reklamujących polskie wizy, niczym ciepłe bułeczki, stwierdził Donald Tusk na briefingu prasowym. Tak jeszcze niedawno mówił premier. Liczby brzmią na zatrważające, nie? Przecież jakby to miało przełożenie na rzeczywistość, to byśmy byli zalani dzisiaj tymi nielegalnymi migrantami, no chyba że ci pouciekali gdzieś na zachód albo dobrze się chowają. Tylko po co, skoro mają wizę? Tak czy inaczej, jeden z kolegów Tuska trochę się wkopał, a dokładnie Michał Szczerba podczas komisji. Powiedział, że chodziło o, uwaga, 607 sztuk wiz. Jest różnica pomiędzy 250 tysięcy a 607. No i powtórzył to kilkukrotnie, więc chyba nie było to omyłkowe. Chyba że faktycznie ma problemy z matematyką i chciał dodać na końcu tysięcy. Ciekawe, czy pojawi się jakieś sprostowanie, czy może udamy, że słowa Tuska nigdy nie padły. Przypuszczam jednak, że to drugie. Lećmy dalej.
To nie jest odpowiedź na dziś, w tej chwili. Generalnie jak jesteśmy w oku cyklonu, jak są turbulencje gospodarcze, finansowe,
Rząd bierze pod uwagę propozycję skrócenia tygodnia pracy o 5 godzin, wynika z informacji, do których dotarł dziennik Gazeta Prawna. Przed podjęciem decyzji konieczna jest jednak ocena potencjalnych skutków takiej zmiany dla całej gospodarki. Dziennik przypomina, że w ubiegłym tygodniu Robert Biedroń, współprzewodniczący Nowej Lewicy, zapowiedział złożenie projektu dotyczącego wprowadzenia 35-godzinnego tygodnia pracy. Jak stwierdził na antenie programu Pierwszego Polskiego Radia, ta inicjatywa Wyjdzie albo ze strony ministerstwa, albo ze strony parlamentarzystów. Dziennik zapytał Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej, czy rząd rozważa wprowadzenie w Polsce czterodniowego tygodnia pracy. Jak wynika z nadesłanego przez resort stanowiska, resort nie wyklucza takiej zmiany. Wskazuje jednak, że rozpoczęcie prac nad wprowadzeniem czterodniowego tygodnia pracy musi zostać poprzedzone oceną skutków takiej modyfikacji, m.in. na sektor finansów publicznych, na konkurencyjność gospodarki i przedsiębiorczość, w tym funkcjonowanie przedsiębiorców, rynek pracy oraz sytuację pracownic i pracowników, informuje dziennik.
Chociaż być może rację mają ci, którzy mówią, kryzys to też jest szansa i należy ją wykorzystać jak najszybciej, jak najintensywniej.
W tym kontekście mówi się zazwyczaj, że jest to rozwiązanie psychologiczne, bo wiecie, skrócenie czasu pracy może mieć na celu danie pracownikom więcej czasu na życie osobiste, rodzinne i odpoczynek. I to może z kolei przyczynić się do obniżania poziomu stresu czy poprawy ogólnego dobrostanu takiego psychicznego. Na dodatek tak są też badania na to, a te wskazują, że krótszy czas pracy może prowadzić do zwiększenia produktywności. Pracownicy są bardziej skoncentrowani i zmotywowani, gdy spędzają mniej czasu w pracy, co przekłada się później na wyższą efektywność. Na dodatek pojawia się teoria dotycząca bezrobocia i zakłada, że krótszy czas pracy może zachęcić firmy do zatrudniania większej liczby pracowników, aby pokryć te same potrzeby operacyjne, co potencjalnie może pomóc zmniejszyć bezrobocie. Tylko to się akurat trochę moim zdaniem gryzie. Z jednej strony ma być większa efektywność, czyli tak naprawdę ten pracownik ma odrobić to, co te godziny, w których go nie ma, no bo będzie bardziej produktywny, a z drugiej strony ma to zwiększyć zatrudnienie, żeby zapełnić lukę, tylko jaką lukę, skoro tamten był tak bardzo produktywny, że wiecie, nie? Jest to po prostu dziwne. Chociaż akurat z bezrobociem w Polsce też nie ma większego problemu, więc raczej te aspekty związane z zachętą do większej produktywności są tutaj kluczowe. Możemy się oczywiście posunąć w tym nawet trochę dalej, jeszcze bardziej w stronę lewicowej narracji, bo mniejsza liczba godzin pracy może zmniejszyć zapotrzebowanie na dojazdy i związane z tym emisje CO2, wspierając działania na rzecz ochrony środowiska i zrównoważonego rozwoju. Także plusów jest całkiem sporo. Zastanawiam mnie jednak, czy ta zachęta do produktywności nie jest taka trochę krótkoterminowa. Kiedyś na przykład w soboty też normalnie się chodziło do szkoły czy pracy. Dzisiaj natomiast chodzi się tylko 5 dni w tygodniu, a to, czy ma to w szerszej perspektywie przełożenie na efektywność młodzieży w nauce, jest raczej w większości przypadków co najmniej wątpliwe. Lećmy dalej.
Deutsche im Zweiten Weltkrieg für unsere polnischen Nachbarn zugebracht haben.
Niezmierzone jest cierpienie, jakie my, Niemcy, wyrządziliśmy naszym polskim sąsiadom.
Dieser Krieg war ein deutsches Verbrechen.
Ta wojna była zbrodnią niemiecką.
Wir wissen um Jesteśmy świadomi
Politycy niemieckiej koalicji reprezentujący Partię Demokratyczną Wolnych Demokratów oraz Zielonych wyrazili swoje niezadowolenie i skrytykowali oświadczenie wygłoszone przez kanclerza Niemiec Olafa Scholza z Socjaldemokratycznej Partii Niemiec. Scholz w swoim oświadczeniu zdecydowanie odmówił dostarczenia Ukrainie rakiet manewrujących Taurus. Marie-Agnes Strack-Zimmermann, członkini liberalnej i przewodnicząca Komisji Obrony Bundestagu, w rozmowie z mediami podkreśliła, że Scholz nie miał racji, kiedy twierdził, że żołnierze Bundeswehry musieliby udać się na Ukrainę, aby przygotować tę broń do użycia. Strack-Zimmermann wyjaśniła, że w tym przypadku programowanie może odbywać się w Niemczech albo ukraińscy żołnierze mogliby uczyć się tego u nas. Strack-Zimmermann również nie zgadzała się z obawami wyrażonymi przez Scholza, że Ukraina mogłaby przeprogramować rakiety Taurus w taki sposób, aby mogły one zaatakować cele na terenie Rosji. Scholz wielokrotnie podkreślał, że atak na rosyjskie terytorium mógłby spowodować, że Niemcy staną się stroną w wojnie.
z tego wynika na rzecz naszej wspólnej pokojowej przyszłości. Odpowiedzialność wobec naszej historii nie zna końca. Pozostaje ona przy stronie.
Z tym, że jest to dobry pomysł, można się akurat kłócić, jak prawie ze wszystkim. Przecież od samego początku konfliktu było mówione, że jest to tragiczny pomysł. Już uwzględniając sam fakt tego, że Ukraina nie jest w NATO, odbiera nam do tego prawo, by czynnie uczestniczyć w wojnie na wschodzie. Na dodatek, czemu Rosja miałaby nie odebrać tego jako tak długo oczekiwanego ataku ze strony Zachodu? Miejmy nadzieję, że to tylko próba zaplanowanej prowokacji, a odpowiadać za to nie będą musieli obywatele własnym życiem. Raz jeszcze zachęcam Was do subskrypcji i obserwowania kanału Bądź na Bieżąco i strony Bądź na Bieżąco na Facebooku, a najlepiej do udostępniania znajomym. Dziękuję serdecznie, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia 6:30, 18 codziennie. Heja!